Szukając odpowiedniego brandu do wprowadzenia kosmetycznego, przez ostatnie pięć lat przetestowaliśmy naprawdę dziesiątki firm produkujących kosmetyki. Marka vagheggi ma czterdzieści cztery lata. Ona nie powstała ze względu na modę na produkty eko czy na naturę, tylko oni po prostu stworzyli ten, ten brand tyle lat temu z miłości tak naprawdę do roślin, do natury i do tej siły, która, która w otaczającym nas świecie drzemie. I przez te czterdzieści cztery lata oni cały czas rozwijają, budują nowe formuły, które faktycznie działają, dlatego są to linie profesjonalne.
Marka vagheggi tak naprawdę jest to marka wprowadzona przez firmę I T P, taką znaną firmę w Polsce, która zawsze w swojej ofercie ma wyjątkowo dobre rzeczy.
Mamy dziesięć linii zabiegowych na twarz, dodatkowo mamy cztery linie zabiegowe na ciało, które ukierunkowane są na dany problem, który najczęściej występuje, to celulit po prostu i brak jędrności skóry. I piękne dwa rytuały, które mają wprowadzić nas w głęboki stan relaksu, oczywiście z cudownym masażem. Pojawiła się nowa linia męska, linia o nazwie Atypical i naprawdę nie tylko mężczyźni, ale i kobiety znajdą tam też coś dla siebie.
Podoba mi się ta marka dlatego, że jest to marka, która ma też dosyć długą tradycję, tak jak moja klinika Sharley też ma swoją tradycję i składniki zawarte w kremach, w kosmetykach vagheggi są wyjątkowe.
Nawet menu nie było dzisiaj przypadkowe, dlatego że vagheggi jest marką fitokosmetyczną, czyli pozyskuje składniki roślinne i zamyka je w opakowaniach i tam jest ta cała najbogatsza formuła. Spotkamy tam między innymi awokado, spotkamy dzisiaj w sezonie popularną dynię, spotkamy różne, różne zielone warzywa, ale nie tylko, bo także glinki, także algi, czyli wszystko to, co natura tak naprawdę potrafi nam dać.
Ja jestem zwolenniczką takiego holistycznego podejścia, czyli jeśli nasza skóra ma wyglądać dobrze, to my musimy się dobrze odżywiać, powinniśmy się wysypiać, powinniśmy się suplementować, natomiast też codzienna pielęgnacja, tak? Czyli e, odpowiednie przygotowanie skóry, odpowiednie e, oczyszczenie skóry, I odpowiednie dożywienie skóry. Większość technologii, jeśli nasza skóra jest odwodniona i nieodżywiona, one nie dadzą dobrego efektu. Więc musimy o tym pamiętać, że nasza skóra musi mieć dostarczone składniki aktywne, żeby zareagować, nie wiem, czy na falę radiową, podczerwień, czy na laser. Bez tego nie będziemy mieć dobrych efektów, jeśli chodzi o medycynę estetyczną.
Kosmetyki domowe najlepiej działają, jak jeszcze są poparte ym, zabiegami wykonywanymi właśnie gdzieś w gabinecie, w salonie. I my w ofercie mamy całą masę zabiegów, które uzupełniają kosmetyki domowe. Są zabiegi liftingujące, rozświetlające, fantastyczne z witaminą C. Mamy takie rytuały, które też możemy wykorzystywać z zastosowaniem mikropunktury, czyli mikronakuwania. No, oferta vagheggi jest fantastyczna.
Na pewno w dzisiejszych czasach, kiedy bardzo dużo pędzimy, pracujemy, żyjemy w stresie, takim naszym hitowym produktem jest linia Intense i maska Sleeping Mask, którą nakładamy, mam nadzieję, w-, przy wielkich okazjach, nie codziennie, nie uzależniamy się, ale maska doskonale regeneruje naszą skórę w nocy i budzimy się naprawdę w stu procentach wyspani, zrelaksowani i to widać po naszej skórze, nawet jeśli dzień wcześniej był naprawdę ciężki dzień. Dzisiaj możemy już powiedzieć, że jest to naprawdę dojrzała i doświadczona marka i to przejawia się na pewno w formułach, w konsystencjach, w podejściu do tego klienta. Pięknie opakowane kosmetyki, które w środku naprawdę chowają piękny, wspaniały i działający skład.